Op. Sorry, że zrobiłem cięcie, ale musiałem wyłączyć muzykę, bo prawa autorskie. Cześć, witajcie widzowie, dziś zagramy w WOTA. Czekajcie, zrobię cięcie, przysunę sobie fotel. Kto pamięta filmik Mruczek kontra Mucha? Co, Mrucko, na kocyku leżysz? Wow. Mruczyś będzie nam pomagał w wocie. Nie no, nie będzie. O, Mruczuś się myje. Dobra, pokażę teraz nasze stanowisko. To jest, żeby oprzeć o coś telefon, to jest to, co się gra. Xbox za 2000. To coś za... To deska do pracowania. Nie no, zaczynam już odcinek, nie przedłużam. Pium. Dobra, rozpoczynamy gierkę.
Działem samobieżnym.
Gramy działem samobieżnym, ponieważ tak. Niszczycielem czołgów.
Niedawno kupiliśmy. Gdzieś chyba 10 minut temu.
Dobra. Zrobię cięcie. O, dobra, dołączamy do gry. No niestety bez muzyki, coś cicho. Ups, poruszyłem. Okej, przepraszam, że bez muzyki, ale prawa autorskie. Przyjemniej się gra z muzyką. A tylko 5 minut możemy nagrać. Będziemy musieli w dwóch częściach to zrobić. Do ataku, do ataku. A jaka jest baza? Ataka. Dobra, rozpoczynamy to.
Ochraniaj bazę.
W następnym odcinku, może jeszcze dziś nagram ten odcinek. <coughs> Nagram, jak gram zwyczajnym czołgiem. Dobra, co tutaj jest?
Albo nagramy, jak gramy w Minecraft na survivalu.
A to tylko będziemy mogli 5 minut. Słabo z pamięcią. Bartuniu. Bardzo mało pamięci mamy na telefonie. Jeszcze nie wiem, czy w ogóle to się będzie dało nagrać tak, żeby dobrze wyszło, bo...
Widzowie, właśnie nie namierzyliśmy jeszcze wroga, bo się chowają.
To pozwólcie, że zrobię cięcie. Widzowie, na mapie znaleziono wroga.
Dwa nawet. Teraz się zesrał majtki.
Bartek, to wyląduje w necie.
Okej, teraz ładowanie. Strzały. Pole ostrzału. Ostrzału, nie strzału, tylko ostrzału. Ukraińskich miast.
Widzowie, jak wiecie, właśnie wróg ma amerykański czołg, a my amerykański niemiecki.
Nie! Niemieckie też strzelają po kilka strzał z rzędu. Dobra. A.
Strzelamy właśnie w tego, tylko że nam się czołg.
To jest czołg średni. Widzowie. Jeden pasek na takim tym to jest średni. Uuu, zniszczony!
Ale ktoś inny też zniszczył.
Błahaha!
Ktoś inny też ci pomógł.
Ryjka capa. O. Tu już nie muszę pomagać. Temu pomogę. Tylko bo on ten to zasuwa tak, że... Dobra.
Nie da się.
Nie! Skręcił w najgorszym momencie.
No dawaj, teraz ci strzelaj.
Kacap. U, widzowie, ten coś knuje. Dobra. Dostał. O, ledwo co.
Masz luzę.
Dobra. Dobra.
O, wywalił się wróg.
Nie. Ale dobrze nam idzie, widzowie, chyba. Według was. Ocencie film. Przepraszamy, że tylko tak krótko nagramy. Tylko 5 minut, ale mam mało.
Ale działo samobieżne też znaleźliśmy blisko bazy wrogów. Nawet już.
Chodź mi tu. Wracaj! Kurde.
Oski, działo samobieżne tam blisko bazy.
Cicho, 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 bo on leci na naszą bazę. Na naszą bazę. Nie no, żart oczywiście. Nie jestem za komunę. Za komunę.
No.
Obroniłem się. O, widzowie, jeszcze tylko minuta. Przepraszamy, że tak krótko. No może nagramy następną część.
Ale nasza siostra Zuśka nagrywała wczoraj rzeczy.
Nie no, oczywiście usuwa, ale to i tak zapycha pamięć. W ogóle mam tyle, nie wiem, a no tak, memy z TikToka mi zapchały pamięć.
Oskar, bo tam dalej były też. No właśnie leci średni czołg na bazę.
O!
O, strzela akurat. No, umarł. I umarł.
Zwyciężamy, widzowie, zrobię cięcie. Pa, widzowie. Widzowie, wygraliśmy! I pa, widzowie.